Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu Zus To Nie Mus. Dzisiaj chciałabym troszkę nawiązać do różnorodności form prawnych w Polsce, pod którym można prowadzić swój biznes. Dlatego, że z jednej strony mamy jednoosobową działalność, spółki osobowe, spółki kapitałowe, pojawiły się również fundacje rodzinne, czy też od zawsze były dostępne fundacje i w momencie, kiedy zakładamy swoją firmę, to często zastanawiamy się, od czego zacząć. Tutaj istnieje bardzo dużo błędnych przekonań na temat różnych form prawnych, dlaczego jest ich tak dużo, z czego to wynika. No i oczywiście to, że jest ich wiele, wynika z tego, że tak, a nie inaczej określił nasz ustawodawca. Natomiast prawda jest taka, że w innych krajach to nie jest jakoś inaczej. Tam również istnieje wiele różnych możliwości, z których należałoby wybrać tą opcję, która jest dla nas w danym momencie najbardziej korzystna. Kolejna sprawa to taka, że wiecie, formy prawnej nie wybiera się na całe życie, oczywiście nie na życie nasze, tylko przedsiębiorstwa, wybiera się ją do danego momentu. Oczywiście można to zmieniać. Zmiany wiążą się najczęściej z jakimiś elementami kosztowymi, ze zmianami prawnymi, natomiast da się te formy prawne modyfikować w oparciu o przepisy prawne. No i nierzadko jest tak, szczególnie w przypadku jednoosobowych działalności gospodarczych, że my z biegiem czasu przekształcamy je na spółki na przykład jawne czy komandytowe, czy spółki z o.o. Prawda jest taka, że każda z tych form, o których mówię, ma swoje i wady, i zalety. To nie jest tak, że jedne formy są lepsze, drugie są gorsze. Jest ich sporo. W związku z tym warto wybrać tą, która na dany moment realizuje najwięcej moich korzyści, ale też taką, która będzie przez możliwie najdłuższy czas stabilna, no bo wiadomo, że zmienić formę prawną możemy, natomiast wiąże się to najczęściej z naszym zaangażowaniem czasowym i też finansowym. W związku z tym warto wybierać takie formy, które są dla nas na dosyć długi czas stabilne. No w ostatnim czasie z roku na rok coraz bardziej stają się popularne spółki z o.o., natomiast to nie jest tak, że z innych form się nie korzysta. Formy prawne dają nam opcję wyboru, dopasowania swojej sytuacji do konkretnego wehikułu prawnego, dają nam możliwość optymalizowania naszego czasu, kosztów czy elastyczność finansową taką, jakiej na dany moment potrzebujemy. No i nie bez kozery mówi się również o odpowiedzialności. No w dzisiejszych czasach myślę, że to jest taki element, który coraz częściej spędza nam sen z powiek, czyli chcemy prowadzić biznes i ponosić jak najmniejszą odpowiedzialność osobistą. I nie chodzi mi tutaj o nieuczciwość, wielokrotnie to powtarzam. Chodzi mi o sytuację, kiedy okazuje się, że w wyniku jakichś zmian biznesowych, prawnych, gospodarczych, ekologicznych, Okazuje się, że nasz biznes przestaje być opłacalny, mamy poważne problemy finansowe, no i wtedy, jeżeli nie mamy okrojonej odpowiedzialności, na przykład poprzez spółkę z o.o., no to możemy mieć znaczne problemy finansowe i możemy również odpowiadać skrajnie naszym majątkiem prywatnym. Oczywiście jakby najczęściej wykorzystywaną formą nadal jest jednoosobowa działalność gospodarcza. W roku 2024 otworzyło się ponad 280 tysięcy nowych firm. Z drugiej strony prawie 180 tysięcy wznowiło swoją działalność, takie, które były zawieszone, ale z drugiej strony również prawie 200 tysięcy było wykreślonych, więc taki bilans jest, że jest około 300 tysięcy nowych firm na plusie, jeżeli mówimy o poprzednim roku. Pokazuje to, że to jest nadal bardzo, bardzo popularna opcja. Oczywiście to jest forma najprostsza, najłatwiejsza w zrozumieniu, też z najprostszą księgowością. Często początkujący przedsiębiorcy prowadzą sobie tą księgowość samodzielnie. Natomiast musimy się liczyć z dosyć wysokimi opłatami ZUS-owskimi, z dosyć skomplikowanymi tematami, jeżeli chodzi o odpowiedzialność, jeżeli chodzi o przekazanie firmy czy sprzedaż firmy. Jest to w wypadku jednoosobowej działalności dosyć trudne. Obok działalności gospodarczej mamy również spółki osobowe, takie charakterystyczne spółki osobowe to jest spółka cywilna i spółka jawna. Jeżeli chodzi o spółkę cywilną, to w mojej ocenie ona jest jeszcze gorsza od działalności gospodarczej, bo tam też wchodzi w grę odpowiedzialność wzajemna za swoje długi, więc moim zdaniem warto się tej formy raczej wyzbywać, szczególnie jeśli chodzi o odpowiedzialność. Nie daje ona zbyt wielu korzyści finansowych, więc też nie ma jakichś takich super logicznych przesłanek, żeby prowadzić firmę w postaci spółki cywilnej. Chyba że jest to spółka cywilna pomiędzy dwoma spółkami z o.o., bo takie historie zdarzało mi się widzieć, no to wtedy to może mieć trochę większy sens. Natomiast jakby spółka jawna już jest spółką, z której korzysta się zdecydowanie częściej. Mam na myśli to, że ona nie ogranicza w 100% odpowiedzialności właścicieli, ale jednak oddziela firmę od naszego majątku prywatnego. Nadal mamy tam opłaty do ZUS-u, no bo jest to spółka osobowa. Możemy korzystać z takich samych form opodatkowania w przypadku jednoosobowej działalności, ale jednak jest to spółka, jest to osobny NIP, osobny REGON, wiecie, zawiera umowy w swoim imieniu, więc jest to jakby oddzielony twór od naszej osoby, bo to jednoosobowa działalność nie jest oddzielonym tworem. Obok tego mamy spółkę komandytową, która formalnie zalicza się do spółek osobowych, natomiast od kilku lat rozlicza się ją właściwie identycznie jak spółka z o.o., jeżeli chodzi o przychody i koszty, tyle tylko, że jeszcze komplementariusz i komandytariusz mogą być zobowiązani do opłacania składek ZUS-owskich, więc zgarnia wszystkie możliwe wady. Przy czym te składki ZUS-owskie są jakby na tym poziomie minimalnym, to przychodzi mi taki case do głowy, mam na myśli sytuację, w której firma, duża firma obracająca kilkunastoma milionami miesięcznie, była prowadzona w formacie spółki jawnej, no i tam właściciele mieli podatek liniowy i opłacali składkę zdrowotną w wysokości 4,9%. No i w przypadku obrotu, no wiecie, kilkunastu, czasem kilku milionów miesięcznie, no to były naprawdę horrendalne kwoty, bo to było po kilkanaście, w niektórych miesiącach nawet ponad 20-25 tysięcy złotych składki zdrowotnej, co powodowało, że oni postanowili, że jednak trzeba zmienić formę opodatkowania. No i rzeczywiście przeszli na spółkę komandytową, ograniczyło im to znacznie składki ZUS-owskie, natomiast no wpłynęło na to, że podatek dochodowy był opłacany tak samo jak w przypadku spółki z o.o. Więc tutaj oczywiście taka zmiana miała swoje zalety, ale również swoje wady, więc z tego powodu jakby przeszli na spółkę komandytową, godząc się na te czarne strony. No i po drugiej stronie mamy całą grupę spółek kapitałowych. Tutaj do najpopularniejszych nadal należy spółka z o.o., czyli spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Daje ona rzeczywiście realną, ograniczoną odpowiedzialność za długi firmy. Rzeczywiście ta firma jest osobną osobowością prawną, w związku z tym jest oddzielonym tworem od nas, ma swoje przychody, koszty, zobowiązania. W skrajnych wypadkach, kiedy tam zarząd zachowuje się nieodpowiednio, nie zgłosi upadłości firmy, to może odpowiadać prywatnym majątkiem, natomiast to nie jest to specjalnie częsty przypadek w Polsce, bo uruchomienie takiej procedury to jest i długi czas, i dosyć kosztowne, jeżeli chodzi o wynagrodzenia prawników. Z drugiej strony, oczywiście w związku z tym, że jest to osobny człowiek, no to pieniądze spółki są spółki, nasze są nasze, więc musimy też mieć jakąś podstawę, żeby sobie z tej spółki do naszego prywatnego portfela te pieniądze przelać, co jest pewnym utrudnieniem. No i oczywiście, jeżeli chodzi o spółkę z o.o., no to tam też mamy możliwość wypłaty dywidendy, a dywidenda jest podwójnie opodatkowana, więc bardzo wiele właścicieli firm stara się uniknąć tej formy wypłaty i płacić tylko pojedynczy podatek, więc wiele firm w Polsce spółek z o.o. jest, jeżeli chodzi o dochód, na granicy zera, dlatego że nie opłaca się tego dochodu wykazywać. No i teraz myślę, że nie bez powodu również trzeba powiedzieć o ZUS-ie. Jeżeli mówimy o działalnościach osobowych czy spółkach osobowych, to w obu tych przypadkach musimy opłacać składki ZUS-owskie. Jeżeli mówimy o spółce z o.o. czy spółce akcyjnej, czy prostej spółce akcyjnej, to tutaj już takiego obowiązku ZUS-owskiego nie ma. W związku z tym też te koszty ZUS-owskie będą w przypadku spółek kapitałowych również obniżone.
No i ostatnim tematem, który chciałabym poruszyć w kontekście różnych form prawnych, to też mój plan na moją firmę, to znaczy co ja z tą firmą chcę zrobić w przyszłości. Czy ja chcę ją sprzedać, czy chcę ją przekazać swoim dzieciom, czy to jest tak naprawdę stworzenie sobie miejsca pracy etatowej, nie? Czyli jak ja przestanę pracować, to firma przestanie istnieć, bo takie sytuacje też są. Jakby co ja z tą firmą chcę zrobić? I teraz, jeżeli mówimy o jednoosobowej działalności gospodarczej, to dosyć trudno jest przekazać prowadzenie biznesu kolejnej osobie. Da się tam oczywiście do CJDG wpisać tak zwanych sukcesorów. Natomiast w przypadku spółek jest to zdecydowanie prostsze, no bo wiadomo, kto wchodzi na miejsce kogo, kto dziedziczy udziały, więc jest to zdecydowanie prostsze, jeżeli chcemy tą firmę zostawić członkom rodziny. Jeżeli chcemy pójść w maksymalną optymalizację, to też musimy się zastanowić, która forma prawna w danym biznesie z danymi liczbami będzie dla nas najbardziej korzystna. Jeżeli planujemy firmę sprzedać kiedyś tam, to moim zdaniem również powinniśmy iść raczej w stronę spółek kapitałowych, na przykład z o.o. czy PSA, po to, żebyśmy mogli w dosyć łatwy sposób tą spółkę sprzedać. Jeżeli będziemy szukali inwestorów, no to od niedawna mamy coś takiego jak prosta spółka akcyjna, dzięki której możemy pozyskiwać kapitał z rynku legalnie. Takie osoby stają się akcjonariuszami i inwestują w naszą firmę. Więc mamy dużo możliwości prawnych i teraz bardzo mocno podkreślam, że żadna z nich nie jest ani lepsza, ani gorsza. Jeżeli mówimy o byciu lepszym albo gorszym, to zawsze w kontekście jakiejś konkretnej firmy i case study. Czyli musimy przeanalizować, jaką masz sytuację, na czym zarabiasz, jaką masz marżę, ile płacisz podatków, kto jest twoim wspólnikiem, czy oni w ogóle są ci wspólnicy, jakie masz koszty. Dzięki temu dopiero wtedy na bazie odpowiedzi na takie pytania jest możliwość wybrania najlepszej dla tego typu działalności formy prawnej. Nigdy nie robimy tego odwrotnie, nie? Czyli nie mówimy, ok, to tą firmę będziecie prowadzić pod postacią spółki z o.o. na przykład, tylko raczej jest tak, że dobieramy formę prawną do konkretnych okoliczności. Mam nadzieję, że to też pokazuje Ci, jak wiele jest możliwości w Polsce i że tak naprawdę bez pomocy osoby, która Wam w tym pomoże na samym początku, czyli wytłumaczy, pokaże, przeliczy, trudno jest podjąć racjonalną decyzję, dlatego że jako przedsiębiorcy nie musimy znać się na wszystkim, nie? Więc tutaj warto skorzystać z pomocy eksperta, który Was wesprze. Oczywiście macie taką możliwość skorzystać z konsultacji na naszej stronie zustoniemus.pl w zakładce sklep. Organizujemy konsultacje 30 i 60 minutowe, na których możemy przegadać Twój case i wesprzeć Cię w wybraniu dla Ciebie najwłaściwszej formy prawnej. Dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę dzisiaj i do usłyszenia następnym razem.